Przez to, co się stało w drugiej wojnie światowej. No i mamy tu takiego człowieczka, który się nazywa jak? Jaka to narodowość? Ma taką czapkę tutaj.
Kazach.
Mogę wam też, jak dzieciom, pokazać tu eksponat. Jak to dotkniecie, to możecie się cieszyć.
Eleganckie, mycki.
To się nazywa tubitiejka.
A, na mycka.
Kazachowie, mężczyźni, mężczyźni noszą coś takiego, kiedy, kiedy właśnie idą szczególnie do meczetu. Ale to jest taka też narodowa troszeczkę tutaj historia.
Fajne.
No on jest bardzo ładnie ubrany, ten mężczyzna, bo no on może idzie do urzędu czy gdzieś, taki, no z prawej strony co to za samochód?
Tak, elegancki.
Łada. No i tak tutaj jest skrawek asfaltu, to można sobie tylko wyobrazić, jak to jest.
Taki jak nasz.
No, więc jeżeli mówimy, że u nas są złe drogi, to grzeszymy. U nas są wąskie drogi w Polsce, to się zgadzamy, ale są idealne, jeżeli chodzi o gładkość. Więc tu chcę powiedzieć, że tam to są dziury.
Nie, to za krótko chyba jest.
Tam są dziury, dziurzyska. No to zobaczcie, Kazachstan to kraj wielkiej nędzy, jeszcze raz. No, materialny też, ale przede wszystkim jakiej? A co to znaczy? Większość nie wierzy w Boga, jest brak ambicji moralnych. Idziemy dalej. Jeden z parafian, kiedy przyjechałem do Kazachstanu w pierwszym roku, powiedział do mnie takie słowa. Enter. Przeczytamy. Ojcze, bo oni w nas zabili nie tylko Boga, oni w nas zabili człowieka. I ja na początku nie zrozumiałem, o co chodzi. Bo zawsze myślałem, że ateizm to tu siedzi, nie? Człowiek mówi, nie ma Boga, nie wierzy w jego istnienie. Ale patrząc na tych ludzi, ja wiem, że ateizm tutaj siedzi. On niszczy serce, niszczy wrażliwość, uczuciowość, po prostu miłość. Ludzie nie kochają. Ludzie nie znają, co to znaczy kochać, nie wiedzą, co to jest miłość. I to dzisiaj bardzo mocno widać właśnie tam w Kazachstanie. Ludzie praktycznie żyją bez ślubu, a w Polsce czy na Zachodzie to jest taki wybór lenistwa, prawda? A tam po prostu nie ma przyszłości, nie ma miłości, która by ich łączyła. Oni po prostu nieraz, przepraszam bardzo, no, łączą się dla wiadomych celów, tak? Dla wyżycia się. Ha, dzieci też się rodzą i co się wtedy dzieje? Że na przykład spotykałem kobiety, które mają trójkę dzieci, każda z innym, a w tej chwili z żadnym i tak nie siedzi.
Podobnie u nas się robi.
Nie, nie.
Nie, nie, nie. Ja wiem, że to jest, ale jeżeli chodzi o pewne rozpasanie na przykład i tak dalej, to, to u nas nie tak.
Pojedyncze przypadki.
Bo tam to wszystko jest takie bezuczuciowe. Człowiek naprawdę nie umie kochać. I zobaczcie, dzieci też tej miłości nie otrzymują i wtedy to się powiela, prawda?
Się z miłości.
Jedziemy dalej. No i teraz mamy efekt. Te dzieci są z naszego przedszkola. Zobaczcie, pierwszy przykład, co to jest głosić Chrystusa miłosiernego. To zająć się na przykład dziećmi. Dziećmi z patologicznych rodzin. Dziećmi, które nie znają swoich ojców.
Ale są uśmiechnięte.
No są uśmiechnięte dzięki temu, za chwilę powiemy, że są w tym naszym przedszkolu.
Tak.
No odziane bardzo ubogo. Widzicie, co tutaj to dziecko ma na nóżkach.
Tak, widać.
To się nazywa walonek. Czyli filcowe, ale to są wbrew pozorom ciepłe butki.
Dobre boty, ciepłe.
Jeżeli ma dużo skarpet, to jest dobrze. Ale chodzi o to, że wszystkich nie możemy odziać ładnie, nie? Więc jakoś tam próbujemy. Idziemy dalej. No to wiadomo, rozłam rodziny, jeszcze raz. Nie ma nadziei, że może istnieć miłość małżeńska, dobry ojciec, wierna żona czy mąż. Pamiętam jeszcze przed wyjazdem spotkałem taką babeczkę, która tam mieszkała w jednym z dwor, jak to, podwórek niedaleko naszego kościoła i patrzę, z jakimś tam facetem idzie nowym, nie? No to na następny dzień idzie sama i ją pytam, o, mówię, masz mężczyznę, mówię, męża, kiedy będziecie iść do urzędu się yy, żenić, nie? Za mąż wychodzić. A ona mówi, nie, jak, po co? Ja mówię, jak po co? Ja mówię, czy ty go kochasz? Ona tak patrzy na mnie, się śmieje, mówi, ja? Jego? Ja mówię, to po co ty z nim siedzisz? A ona mówi, no bo on ma pracę. Więc póki ma pracę, to przynosi pieniądze. Ważne, że mnie nie bije. Ja mówię, no ale co, długo z nim będziesz? Nie wiem, może on odejdzie za miesiąc.
Jeszcze.
I to jest najlepszy przykład. Więc do tego jeszcze tu w Polsce nie doszliśmy.
Ale idziemy w tym kierunku.
Chcę wam teraz pokazać, no tak, bo teraz mówię do młodzieży nie, nieraz, słuchajcie, i do dzieci. Nie dajcie sobie wyrwać Boga ze serca. Bo to nie jest tylko tak, że o, ciemnogród i berety, a my jesteśmy wyzwoleni. Guzik prawda, my jesteśmy wyzwoleni, czyli idziemy na prostej drodze do zezwierzęcenia. Bo jak człowiek nie kocha i nie ma uczuć w sercu, to co? Przepraszam, czym się różni od zwierząt? Tylko tym, że gada. No to zobaczcie, jak tu tego Jezusa głosimy. No ja trochę byłem taki większy pewnie. Znaczy teraz jestem też duży, ale jeszcze większy byłem w pewnym okresie. Na szczęście już ten okres minął, chociaż trochę idę do tego okresu znowu. No zobaczcie, gdzie ja tutaj mówię o Bogu. I po kilku spotkaniach, gdzie tu się msza święta odbywa? W sali kinowej, na zwykłym stole, który tam jest. To jest misja. To jest początek. Tam jest kilkadziesiąt osób na początek. Jedziemy dalej. Ten teren.
No dalej, dalej. Arkałyku, gdzie to jest?
No to jest koło Bajkonuru, dwieście kilometrów od Bajkonuru.
Gdzie?
Mieszkało tu siedemdziesiąt tysięcy ludzi, a teraz tylko dwadzieścia.
Gdzie? Bajkonur. No trzeba szukać na mapie.
Dlaczego?
Na mapie.
Bo kiedy się rozpadł Związek Radziecki, momencik, jak się rozpadł Związek Radziecki, to co się stało?
Od razu nie ma pracy, bo wszystko się rozwaliło. Zaczęli wszystko rozkradać, niszczyć. Jedną z wcześniejszych misji, jaką zakładałem, to było miasteczko Adbasar. Już tam się prawie do, do trzydziestu czterystu osób doszliśmy, bo to tak chciałem powiedzieć, że parafie to jest sto dwieście osób, nie? A nieraz w tych takich małych to się jedzie do dziesięciu, do dwudziestu i to jest sukces. Za chwilę opowiem o tym miasteczku następnym, ale tutaj chcę powiedzieć, że <clears throat> właśnie w tym Arkałyku mieszkało tyle ludzi, ale niestety jak się rozwalił Związek Sowiecki, to wszyscy bez pracy, tak? Więc wyjeżdżali, potem odcięto ogrzewanie od połowy miasta i wyobraźcie sobie, że wjeżdżacie na wyżyny i stoją same wieżowce i bloki, bez okien, bez drzwi, puste. Wszyscy wyjechali. I tak wygląda tam. A w Adbasarze rozwalili szkołę. I chcieli już rozwalić salę gimnastyczną, ale kobieta, która pracowała i uczyła W F-u, kupiła tą salę od, od tego miasta i chciała tam szkołę tańca, ale kto będzie tam tańczył, jeżeli tam nie ma co jeść? No i ona po roku mówi, to by tak chciała sprzedać i ktoś tam doniósł o tym i poszedłem i mówi, ja kupię tą salę. I dzisiaj w Adbasarze jest kościół w sali gimnastycznej z przybudówką. Wiecie jak pięknie? Gotowy kościół, tylko trzeba było oczywiście trochę odremontować. I to za jakie pieniądze? Kupiliśmy za dwa tysiące złotych. E, przepraszam, za dwa tysiące dolarów, czyli sześć tysięcy złotych salę gimnastyczną.
Jest jeszcze jedna?
No. <clears throat> Także ona oczywiście zrujnowana, już podłoga była i tak dalej, do celów sportowych już kompletnie nie mogła służyć.
Ale był.
Ale no, dzisiaj jest piękny kościół, parafia Ducha Świętego zresztą. Jedziemy dalej. Zobaczcie, miasto Rudny. sto tysięcy ludzi. Szybko powiem historię tego miasta. W pięćdziesiątym siódmym roku odkrywają węgiel, przysyłają tam kilkuset kryminalistów, wcale nie ludzi politycznych, tylko kryminalistów, żeby budowali to miasto. Budowali pierwsze baraki i kopalnie. I chociaż, chociaż minęło już ponad pięćdziesiąt lat i w tym mieście już jest sto tysięcy ludzi, kryminaliści kiedy się oswabadzali, zostawali tam, na tym mieście wisi jakieś fatum. W stutysięcznym mieście w tym domku jest kościół. No tutaj jeszcze bez remontu. I jest dwudziestu wiernych.
Krzyża nie, nie ma, nie krzyża.
Poszedłem do imama, czyli do y, proboszcza muzułmańskiego, ja mówię, chłopie, co tu się dzieje? On mówi, ja mam trzydziestu. Batiuszka, czyli prawosławny, ma czterdziestu. sto tysięcy ludzi. Szatan chyba wziął we władanie to miasto kompletnie. No nie ma, nie ma, no, no nie można nic ujechać. Ale to tak nie jedno miasto. Tak jedziemy. No tutaj <clears throat> dziesięć osób, potem do dwudziestu wzrosło. No i jak już mówiłem, tam trochę tych różnych odległości, czy rano wyjeżdżałem sto pięćdziesiąt kilometrów tam do miejscowości Archangielskiej i z powrotem. No ale jedziemy, patrzę i rzeka się pojawiła. Skąd się mogła pojawić?
No bo jak jest sześć miesięcy zimy i dwa, dwa metry śniegu, a potem to topnieje w ciągu dwóch tygodni, to się robią okresowe jeziora i rzeki. No i dlatego trzeba nieraz na takie niespodzianki być gotowym. Tu się udało przejechać, ale nieraz się nie udawało. Tutaj jedzie ze mną misjonarz świecki, bardzo ciekawi ludzie, małżeństwo, młodzi ludzie skończyli Akademię Ekonomiczną w Poznaniu, pobrali się w czerwcu, zaraz po dyplomie i w lipcu wyjechali do Kazachstanu, powiedzieli, że Bogu oddają dwa lata i pięknie to wszystko zrobili. Ekonomiści, mówiono im, co tam wyjeżdżacie, tu